Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, siostry i bracia. Święta Narcyza od Jezusa Martillo Moran to patronka Ekwadoru i tercjarka dominikańska, która żyła w XIX wieku. Jej grób obok grobu świętej Róży z Limy jest najczęściej odwiedzanym miejscem przez pielgrzymów z Ekwadoru i Peru. Przyszła na świat w małej wiosce Nabol koło Guayaquil w Ekwadorze 29 października 1832 roku jako dziewiąte dziecko swoich rodziców. Jej rodzice Pedro Martillo Mosquera oraz Josefa Moran byli ubogimi rolnikami. Gdy Narcyza miała 6 lat, zmarła jej matka. Od tego czasu opiekowała się rodzeństwem. Jako dziecko była bardzo pobożna, często wolne chwile zamiast na zabawę poświęcała modlitwie. Z pomocą nauczyciela i starszej siostry nauczyła się czytać, pisać, śpiewać, grać na gitarze, szyć, tkać, haftować i gotować. Dziewczyna miała jasną świadomość swego powołania do świętości. 16 września 1839 roku przyjęła sakrament bierzmowania. Od dzieciństwa Narcyza była bardzo religijna i miała skłonności do życia kontemplacyjnego. Swój mały pokój zamieniła na domową kaplicę. Aby jeszcze ściślej zjednoczyć się z cierpiącymi, podejmowała akty pokutne, zwłaszcza za tych, którzy obrażają Boga swoimi grzechami. Pomagała w pracach domowych i w polu. Była młodą, wesołą dziewczyną o spokojnym charakterze, niezwykle dobrą i posłuszną. Swoim rówieśnikom lubiła opowiadać o Bogu. Gdy w styczniu 1852 roku zmarł jej tata, 19-letnia Narcyza wyjechała z rodzinnej miejscowości Nobol do miasta Guayaquil i podjęła pracę krawcowej. Jednak większość czasu poświęcała modlitwie i surowej ascezie. Aby zapewnić sobie potrzebne ku temu warunki, mieszkała samotnie. Tam spotkała księdza Luisa Tola, późniejszego biskupa diecezji Portoviejo. On wprowadził ją w pracę katechetki. Narcyza pięknie grała na gitarze, dzieci uczyła więc nie tylko 10 przykazań, ale i śpiewu.
Pracowała również z młodzieżą porzuconą i chroniącą się w przytułku oraz odwiedzała chorych i umierających. Guayaquil należała do Stowarzyszenia Miłosiernych Córek Maryi, których programem było naśladowanie Maryi w pracy apostolskiej i miłości chrześcijańskiej. Narcyza przejawiała wielkie skłonności do życia kontemplacyjnego. Wiedziała, że z tego powodu musi znaleźć sobie odpowiedniego kierownika duchowego. Pan Bóg szybko udzielił Narcyzie tej łaski. Nad jej rozwojem duchowym zaczął czuwać ksiądz prałat Amadeo Milian. W 1865 roku kapłan ciężko zachorował, a wtedy Narcyza zajęła się jego pielęgnowaniem w Cuenca. Była obecna także przy jego śmierci. Po śmierci swojego spowiednika i kierownika duchowego, mimo że była namawiana przez miejscowego biskupa do wstąpienia do klasztoru karmelitanek bosych, Narcyza wróciła do Guayaquil, czując powołanie do życia samotnego. Żyła wśród ludzi w świecie, pracowała jako krawcowa i katechistka, modliła się nieustannie. Podobnie jak jej wzór do naśladowania, święta Marianna od Jezusa, Maria Anna de Paredes Flores y Jaramillo, ekwadorska święta, która żyła w XVII wieku, ona również pragnęła poświęcić swoje życie zadośćuczynieniu za grzechy współrodaków. Poznała wtedy niezwykłą osobę, z którą się zaprzyjaźniła. Była to Mercedes Molina Ayala, obecnie czczona jako błogosławiona, która założyła instytut do opieki dla osieroconych dziewcząt. Narcyza pomagała jej w chrześcijańskim wychowaniu dzieci, ucząc krawiectwa osierocone dziewczynki. Narcyza i Mercedes mieszkały wspólnie i codziennie razem uczestniczyły we mszy świętej. Niektórzy świadkowie zeznali, że Narcyza była bardzo piękna, wysoka i proporcjonalnie zbudowana. Jej blond włosy, kręcone i bujne, przyciągały uwagę wielu ludzi. Była bardzo lubiana na wsi. Miała bardzo miłą osobowość i czasami dawała upust swojej radości, śpiewając, podczas gdy jej przyjaciółka grała na gitarze. Była bardzo dobroczynna. Od najmłodszych lat uwielbiała śpiewać i grać na gitarze. Nie uczestniczyła w uroczystościach rodzinnych, lecz pomagała w przygotowaniach, a następnie znikała, by poświęcić się modlitwie w odosobnieniu. Tak o Narcyzie pisali współcześni.
W 1868 roku na zaproszenie franciszkanina ojca Pedro Guala Narcyza przeprowadziła się do stolicy Peru, Limy. I tam, oprócz codziennych zajęć krawieckich, prowadziła intensywne, głębokie życie duchowe pod jego kierownictwem. Potrzebowała jednak innego kapłana, który by chciał i potrafił rozeznać jej przeżycia wewnętrzne. W Limie Narcyza wstąpiła do trzeciego zakonu dominikańskiego i zamieszkała przy klasztorze dominikanek jako gość. Była cicha i samotna, żyła jak pokutnica. Stałym spowiednikiem i kierownikiem duchowym Narcyzy był odtąd aż do jej śmierci ksiądz Emanuel Joachim Medina, późniejszy biskup. Ostatnie niespełna 2 lata życia poświęciła całkowicie modlitwie. Pod koniec 1869 roku Narcyza ciężko zachorowała. Lekarze nie potrafili jej pomóc. Nieustannie męczyła ją wysoka gorączka. Zmarła 8 grudnia 1869 roku w uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny. Wszystkie swoje cierpienia ofiarowała za nawrócenie grzeszników. Narcyza znała dzień swojej śmierci. Gdy miała iść spać, poszła pożegnać się ze wszystkimi siostrami, mówiąc, że już nie wróci, bo wyjeżdża bardzo daleko. Siostry przyjęły to z uśmiechem. Jednak w nocy zobaczyły, że z domku koło klasztoru bije niezwykłe światło, jakby ogień. Wezwały nawet straż pożarną. Gdy strażacy wyłamali drzwi, Narcyza już nie żyła, a od niej emanował blask oświetlający całe mieszkanie. Jej ciało wydawało też po śmierci przepiękny zapach. To były pierwsze znaki jej świętości. Grób Narcyzy od Jezusa Martillo Moran został od razu otoczony spontaniczną czcią wiernych. Z czasem stał się też jednym z najliczniej odwiedzanych miejsc pielgrzymkowych w Ameryce Południowej. Po śmierci wyszło na jaw, że Narcyza złożyła prywatny ślub wieczystego dziewictwa, ubóstwa, posłuszeństwa, klauzury, życia pustelniczego, postu o chlebie i wodzie, codziennej komunii świętej, spowiedzi, umartwienia i modlitwy. Wszystkie te śluby dotrzymywała wiernie. Żyła w ciągłej jedności z Jezusem Chrystusem. Miała silną wiarę i godną podziwu nadzieję. Jej ciało przez długi czas pozostawało giętkie i wydobywał się z niego przyjemny zapach. W 1955 roku ciało Narcyzy zostało przewiezione do Guayaquil, a w 1970 roku do Nobol, gdzie się urodziła.
Wygłaszając homilię 25 października 1992 roku w czasie mszy świętej beatyfikacyjnej, Ojciec Święty Jan Paweł II pokazywał ją nieznaną światu w czasie życia ziemskiego, ukrytą w izdebce ze swym umiłowanym i mówił: Choć Narcyza od Jezusa Martillo Moran nie jest otoczona aureolą męczeństwa, Kościół przedstawia dziś tę młodą kobietę urodzoną w ubiegłym stuleciu w Nobol w Ekwadorze jako wzór cnót i przykład do naśladowania, szczególnie bliski tak licznym w Ameryce Łacińskiej kobietom, które jak Narcyza zmuszane są emigrować ze wsi do miasta w poszukiwaniu pracy i środków utrzymania. Szczególną cechą tej błogosławionej była mocna więź z Bogiem przez modlitwę, której poświęcała codziennie 8 godzin w milczeniu i samotności. Także w nocy spędzała 4 godziny na modlitwie, przy czym umartwiała się, nakładając sobie koronę cierniową lub opierając się na krzyżu z wystającymi gwoździami. Niektórzy świadkowie zeznają, że wielokrotnie widzieli ją w ekstazie, kiedy to Narcyza znajdowała pociechę z obecności Jezusa. Ta młoda kobieta, która przeżyła zaledwie 37 lat, nieustannie pokutując i praktykując surowe umartwienie ciała, we wszystkich sytuacjach życiowych kierowała się zawsze mądrością krzyża. Była głęboko przekonana, że aby dojść do świętości, musi przez uniżenie i wyrzeczenie poczuć się ukrzyżowana razem z Chrystusem. Na pewno dobrze brzmią w jej ustach słowa psalmisty: Chcę błogosławić Pana w każdym czasie, na ustach moich zawsze Jego chwała. Dusza moja będzie się chlubiła w Panu, niech słyszą pokorni i niech się weselą. Podstawą duchowości Narcyzy od Krzyża było życie ukryte w najgłębszej pokorze i ubóstwie, wśród umartwień składanych w całopalnej ofierze Chrystusowi za zbawienie ludzkości. Dzisiaj jednak prawdziwie wypełniają się dla niej słowa Ewangelii, których wysłuchaliśmy. Kto się uniża, będzie wywyższony. Papież Benedykt XVI w dniu jej kanonizacji 12 października 2008 roku dopowiedział jeszcze o niej tymi słowami. Młoda świecka z Ekwadoru, Narcyza od Jezusa Martillo Moran, daje nam wspaniały przykład pełnej, szybkiej i hojnej odpowiedzi na zaproszenie Pana do uczestnictwa w Jego miłości. Od najwcześniejszych lat życia, zwłaszcza po przyjęciu sakramentu bierzmowania, Narcyza czuła w swoim sercu wezwanie do życia świętością w całkowitym oddaniu się Bogu. By wiernie i ze słodyczą podążać za działaniem Ducha Świętego w duszy, zawsze poszukiwała rady i przewodnictwa mądrych i doświadczonych kapłanów, uznając kierownictwo duchowe za jeden z najskuteczniejszych środków w drodze do własnego uświęcenia.
Święta Narcyza od Jezusa ukazuje nam drogę chrześcijańskiej doskonałości dostępną dla wszystkich wierzących. Pomimo licznych i nadzwyczajnych łask, jakie otrzymała, jej życie było pełne prostoty, poświęcone obowiązkom zwyczajnej krawcowej oraz świeckiej katechistki. W żarliwej miłości Narcyzy od Jezusa, która wprowadziła ją na drogę intensywnej modlitwy i umartwiania oraz na drogę współuczestnictwa w męce krzyżowej Chrystusa, odkrywamy świadectwo życia całkowicie ofiarowanego Bogu i bliźnim. W 1998 roku poświęcono jej sanktuarium w Nobol, gdzie obecnie znajduje się jej nienaruszone ciało. Jej liturgiczne święto obchodzone jest 8 grudnia. Módlmy się. Święta Narcyzo od Jezusa, prosimy Cię o wstawiennictwo za nas i za naszych bliskich. Naucz nas, jak żyć w miłości i służbie bliźnim, tak jak Ty. Prosimy, wypraszaj u Boga błogosławieństwo dla naszych rodzin, chorych i potrzebujących. Przyjaciółko wszystkich i służebnico ubogich, módl się za nami. Amen.